Na cmentarzu komunalnym w Pruszczu Gdańskim powstanie kolumbarium na trzydzieści urn. Decyzja o budowie została podjęta po odkryciu, że pruszczanie chcą być w ten sposób chowani po śmierci.
Sporo osób starszych interesuje się pochówkami urnowymi, a to z tego względu, że przychodzą i mówią, że nie mają nikogo, kto zadba o ich groby w przyszłości, więc dla nich to rozwiązanie rzeczywiście jest idealne, bo to jest tablica, która zawsze będzie estetyczna, zawsze będzie tam czysto, schludnie.
Dokumentacja i pozwolenie na budowę pierwszej ściany kolumbarium już jest. Na realizację będziemy musieli poczekać do sierpnia lub września tego roku, ale to nie jedyna nowość na cmentarzu. Od niedawna osoby odwiedzające tutaj swoich bliskich dostały nową możliwość wyszukiwania nagrobków. To bardzo przydatna nowinka, zwłaszcza przy dynamicznie rozrastającym się cmentarzu komunalnym.
Znaleźliśmy rozwiązanie takie, żeby można było, korzystając z telefonu komórkowego, dalej idąc z internetu, z, zalogować się na stronę internetową, której, na której mamy rejestr i wykaz zmarłych na cmentarzu i po prostu ułatwiamy w ten sposób zainteresowanym odnalezienie swoich bliskich na naszym cmentarzu.
Aplikacja umożliwia znalezienie zmarłego nie tylko na interaktywnej mapie w telefonie, ale nawet będziemy mogli pobrać zdjęcie nagrobku w celu łatwiejszego poszukiwania.